Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku omówimy różnicę między <clears throat> Kubelwagenem afrykańskim a Kubelwagenem europejskim. Myślałem, że to są praktycznie dwa takie same modele, różniące się jedynie kołami. Ale nie, bo jak tutaj widzicie, mamy model, tu mamy koła, które są europejskie, czyli takie z normalnym bieżnikiem, i tu mamy takie bąbelkowe, specjalnie przygotowane na piasek. I to są jak gdyby dwie różnice w tych wypraskach. Plus do tego Tamiya wydała to rok po roku 2004, tu jest 2004, tu jest 2003, więc najpierw był zwykły, a później z jakichś powodów poprzestawiała elementy, ale z moich obserwacji wynika, że to są wszystko są takie same jak gdyby elementy, tylko że po prostu odwrotnie, znaczy odwrotnie, no inaczej poukładane na ramce, więc tutaj część podwozia wylądowała tutaj, jakoś to poprzestawiali. Nie wiem, czym to było spowodowane, chociaż w sumie można było zostawić to <laughs> i zrobić tylko jedną formę, która by była z innymi kołami i tyle. No ale widać, Japończycy mają rozmach, mają pieniądze, więc zrobili dwie różne formy. Chyba że one są jakieś modułowe i można je przestawiać, ale nie sądzę, bo gdyby one były modułowe... Nie, to nie jest modułowa forma. Po prostu dwie różne formy. Rok po roku zrobili dwie różne formy, zamiast tylko tutaj powymieniać to kołami. Następną rzeczą to są dwie różne ramki dodatkowe. Jedna to jest ramka C. W przypadku wersji afrykańskiej mamy F. Tutaj mamy różne, to jest przód, jak gdyby przód samochodu i różne mocowania kół mamy. Tutaj są jeszcze jakieś detale, którymi to się również różni. Tutaj spójrzcie na to. To jest wersja afrykańska. Gdyby tutaj jakieś dodatkowe, czy amortyzacja dodatkowa to była, czy nie mam zielonego pojęcia. Jakiś mechanizm różnicowy. No jest to po prostu inaczej zrobione.
Także jedno i drugie jest po prostu inne. Więc wersja, która była Afrika Korps, różni się od tego tymi dwoma ramkami. I teraz tak, omówienie, znaczy to jest przygotowanie do projektu. Mam tutaj jeszcze osobno opony, które prawdopodobnie użyję w roli jakiegoś, nie wiem, bagażu, balastu, bo one są po prostu, to są żywiczne i teraz możemy je porównać z tym, co tutaj jest. Rozmiar jest praktycznie identyczny, więc możemy tutaj wykorzystać jakąś oponę z tyłu, wrzucając sobie jeszcze, nie wiem dokładnie do czego to użyję, ale przemyślę temat. I oczywiście blaszka fototrawiona, nie za duża, ale tutaj myślę, że będzie odpowiednia. To są właśnie tutaj od tych opon i coś, co będzie wyróżniać ten model, czyli kalkomanie. Kalkomanie i malowanie takie typowo polskie. Proszę bardzo. Co najciekawsze, <laughs> malowanie jest pokazane jak gdyby bez kół. <laughs> Bez kół, ale tutaj jest jakiś taki pokrowiec, tak mi się wydaje. Chyba że to było malowane. Chyba że to było jakoś malowane, ale nie sądzę. Muszę odszukać po prostu zdjęcia też tego tutaj Kubelwagena. To jest Holandia, rok 1944. Z tyłu mamy oznakowania, tutaj mamy Poland, tutaj mamy gwiazdkę, tu mamy gwiazdkę. Fajnie to wygląda. Także zobaczymy, jak wyjdzie z czasem, ale sam pojazd, jak już go zdobyłem, bo powiem Wam, że tutaj było trudno go zdobyć. Tak jak powiedziałem, w Białymstoku był, ale tylko wirtualnie. Później pani zaproponowała mi w 3 piątce, no ale skąd biedna pani miała wiedzieć, jakie mam plany? <laughs> Dobra, słuchajcie. To jest G. Jeszcze raz tutaj sprawdzę. O! I kolejna niespodzianka. Tak nie spojrzałem, ale teraz widzę, że oszklenie też jest różne. Tutaj mamy G w wersji afrykańskiej. Ramka, tu mamy ramkę D w wersji europejskiej, więc słuchajcie.
Chapeau bas dla Tamiyi, bo to nie było po prostu tylko zwykłe odetnijmy tu, zróbmy koła <laughs> inne afrykańskie i puśćmy to do sprzedaży. Więc myślę, że tutaj, jeśli chodzi o merytorykę, to jest ok. Też z drugiej strony też nie mam planów na razie żadnych. Nie mam też monografii, nie porównywałem tego z żadną monografią, ale myślę, że zacznę poszukiwania i coś znajdę. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.